I tak nawet nie myślałem i chuj zimnego zjadłem i, <laughs> i git.
No widzisz, ja dzisiaj schabowego z ziemniaczkami, ale ja wstałem wcześniej, ja wstałem dwa razy dzisiaj, bo raz się musiałem obudzić, bo Agnieszka musiała coś tam mi załatwić, a dzidzia trochę popłakiwała. To trzeba było smoczka jej dać, z nią posiedzieć, a później poszedłem znowu spać.
No widzę, że u ciebie na czacie jest naj, naj, największa hejterka.
Twoja?
No, gdzie na moim live,
A właśnie dostała trzysta sekund mojego mówienia.
na moim, na moim live'ie tak mówi, nie no, Norasek, ty jesteś taki słodki, taki fajny, a tutaj Noras, jesteś pośmiewiskiem internetu.
<laughs> Tak napisała?
No, nie, czekaj, jak ona napisała? E, Noras bez obrazy, ale jesteś pośmiewiskiem, śmieję się z ciebie. Ty kurwo. Tak, jeszcze powinna dodać.
Ale myślisz, że na, normalnie na, całą, na całą chatę teraz bekę miała?
Nie wiem. <laughs> Nie wiem. Wiesz, z kim gadałem dzisiaj?
Z kim?
Z Klaudią.
Uuu, i co?
Mogło być lepiej. Mogło być lepiej.
A gdzie na Ome?
Była na Ome, tak.
Ty grubo.
Mówiłem jej o projekcie, że będzie projekt taki tego typu, słuchaj.
Project? Project? Zapraszasz ją na projekt?
Tak, że projekt to bardziej zmanipuluje kogoś, żeby kupił kebaba za pięćdziesiąt pięć złotych. I powiedziała, że wygra.
I co, kupiła ci? Kupiła ci?
Nie no. No nie, no przecież oddałem jej pieniążki, Boże.
A dzisiaj pytali właśnie, jak cię spotkałem, jak ciebie spotkałem, to właśnie pisali na czacie, że spytaj jak tam kebabowa czy coś.
Jak tam, no bo, bo ja z nią gadałem, no to wiesz.
Kupy, zamawiacie sobie żarcie?
Nie, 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 ja nie, już nie zamawiam nikomu jedzenia, nic.
Dobrze, dobrze chyba.
Jak ty będziesz głodny, to mówisz, mówisz, co mam zamówić i pyszne kropka p l.
Tak? Ale to, ale czy, czy to będzie jednorazowa akcja, czy to będzie codzienność?
Wiesz, no codziennie ci nie będę napierdalał i zamawiał, no. Ale po prostu jak powiesz, że naprawdę jesteś głodny, nie masz ten. W twoim przypadku to, to z twoją złotą kobietą nie będzie, że ty będziesz chodził głodny, bo zawsze się zaopiekuję, bo ja widziałem, jak ty, jakie ty jedzenie od niej dostajesz, to aż mi się smutno zrobiło i
No tak. Dzisiaj schaboszczak był dobry. A tu leży jeszcze drugi z ziemniaczkami, czeka na mnie.
kurwa, mogę się do ciebie wprowadzić, a tam mieszkać przy oknie?
Tak, a to mam drugi pokój wolny.
A, no, to ile za wynajem muszę płacić?
Nie wiem, dogadamy się.
Czy może być w naturze?
trzydzieści procent twoich miesięcznych donate'ów.
To du- dużo nie zarobisz, <laughs> dużo nie zarobisz.
Nie? A tam gadasz.
Chociaż z marca, jak to się robi, minus trzydzieści procent, czy jak?
Ale co minus trzydzieści procent?
No jak to licząc, jak się odejmuje kwotę? No dobra, no wpisuję tą kwotę, ile zarobiłem i minus trzydzieści procent, czy podzielić?
Ale tą z Tipply?
Co?
Z jakiego? Z Tipli?
Ogólnie, ogólnie mi chodzi o to, że mam to zarobki, co nie? I zarobiłem za marzec, ma, wiem jaką kwotę i żeby policzyć ile...
No. No to policz sobie y, dziesięć procent z tego i to razy trzy, czyli na przykład jak jest y, dziewięć tysięcy, to dziesięć procent to jest dziewięćset i razy trzy.
Mi chodzi, mi chodzi o to, czy mam minus trzydzieści procent zrobić, czy podzielić, czy jak? Że kwotę tą, co zarobiłem, to muszę odjąć trzydzieści procent, czy podzielić?
Odjąć.
Odjąć, dobra, trzydzieści procent. No to ci powiem, byś dostał e, dużo pieniędzy.
A, odjąć siedemdziesiąt powinieneś, a zostało, zosta, powinno zostać trzydzieści wtedy.
No dobra, to ja odjąłem trzydzieści i wiem ile było, więc no, to byś zarobił. Byś zarobił, powiem ci, pieniążki godne.
No i super, Norasku. To kiedy się przeprowadzisz?
To mi się bardziej jednak opłaca wynająć samemu chatę.
<laughs> No, pewnie tak.
I to bym miał dwa, dwie chaty.
No i wszystko. No to widzisz, Norasek za, zarobas, wysłał w końcu jakiegoś donajcika.
No wiesz co, wiesz co, Amadi.
Tak, żebrać kurwa od kolegów, nie?
Od pieniędzy ode mnie chcesz.
<laughs> No chcę, kurczę, no.
Wiesz co, nie spodziewałem się tego. Ja myślałem wszystko, wszystko, ale że pieniądze.
Czy jesteśmy tu?
Wiesz, że pieniądze to tak naprawdę jest pierwszy stopień do pokłócenia się i dramy różne.
No. No tak, no i...
Widzisz, o je... niektórzy się kłócą o pieniądze, niektórzy o jedzenie,
Obułki.
o bułki. Ja tego oczywiście nie chciałem mówić.
Nie no, ja, ja na YouTubie się pokłóciłem o hajs z jedną osobą tylko. Haha, nawet nikt nie wie, że to jest hajs.
A, widzisz. Ja wiem też, ostatnio się z kim kłóciłem.
I to, i to nie ja miałem do niej... No.
Przyszło? Przyszło to, co mówiłeś?
Przyszło.
Przyszło?
Przyszło, kurwa, przyszło, ale nie mów. Ale przyszło. Nie, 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 nigdy mi nie mierzyli wzrostu na Fame.
Wszystko?